Czy wiecie, jak ocenić potencjał mieszkania w 5 minut? Często przy flipach zdarza się taka sytuacja, że musimy bardzo szybko podjąć decyzję. Mówi się, że trzy rzeczy, które należy mieć ze sobą, to umowa przedwstępna, długopis i pieniądze na zadatek. Jak szybko ocenić, czy mieszkanie ma potencjał na flipa? Opowiem Wam, jak ja to robię. Po pierwsze, lokalizacja. Lokalizacja musi być topka. Po drugie, cena. Ale, i tutaj bardzo ważne info, cena nie z metra. Dużo ludzi fiksuje się na cenie z metra. Z mojego doświadczenia wynika, że zarówno inwestorzy, jak i ludzie, którzy chcą mieszkać w tych mieszkaniach, mają określony budżet. Nie interesuje ich, jaka jest cena z metra. Mają na przykład 500 tysięcy na inwestycje i szukają mieszkań o określonych parametrach, na przykład dwupokojowych lub trzypokojowych. Interesuje ich ilość sypialni, to ile mają łazienek, to na której to jest kondygnacji. Interesuje ich, ile całościowo wyniesie ich inwestycja, a nie czy mieszkanie kosztuje 7, 15 czy 50 tysięcy z metra. Po trzecie, oceniam, jaki jest potencjał remontowy. To znaczy, ile pieniędzy będę musiał w to zaangażować. Rzeczy, które wymagają najwięcej środków, to kuchnia, łazienka oraz ewentualne remonty instalacji, zarówno elektrycznej, jak i hydraulicznej, bo to oznacza prawie że kapitalny remont. Jeśli mieszkanie jest do tak zwanego liftu, to znaczy, że zamknę się w mniejszym budżecie. Jeśli mieszkanie jest do kapitalnego remontu, muszę to bardzo dokładnie skalkulować. Czwarte to termin przekazania nieruchomości. Jeśli mieszkanie ma zawartą umowę najmu lub ktoś chce w niej zamieszkać jeszcze przez kilka miesięcy po zakupie, to będzie oznaczało, że koszt kapitału będzie znacząco wpływał na zwrot z inwestycji. Kolejną rzeczą, na którą zwracam uwagę, to ewentualny potencjał do poprawy układu funkcjonalnego, czyli jeśli mieszkanie jest duże i można wydzielić dodatkowy pokój, dodatkową sypialnię albo dodatkową łazienkę, to zawsze będzie to bonusem dla kupującego. Ostatnią rzeczą, o którą pytam sprzedającego, to jakie ma sąsiedztwo. Finalnie na pytanie, czy kupić, czy nie kupić, odpowiada Wam Excel, ale te kilka pytań pozwoli wrzucić do niego odpowiednią ilość danych. Powodzenia w inwestowaniu.